Dekret Dwóch Serc Grzegorz Jaszewski. Witaj, podróżniku. Zapraszam Ciebie w przestrzeń dwóch serc. W niej obudzimy subtelne energie i zwiększymy witalność drzemiącą w Twoich przestrzeniach. Skup się na sobie i w sobie. Jaką przestrzeń zaakceptujesz, jest ok. Zrób wdech, napełniając się miłością, radością, szczęściem, wdzięcznością i prosperity. Z wydechem oddaj to, co ci nie służy w tej podróży. Połóż prawą rękę na sercu i poczuj jego bicie. Poczuj potężną energię, która daje ci życie. Następnie wypowiedz treść dekretu. Tu i teraz jestem wdzięczny za to, co miałem, mam i dostanę. Poczuj, jak wdzięczność przepełnia twoje przestrzenie. Poczuj moc, jej potężną energię. Podnieś swoją rękę w kierunku grasicy. Złóż ją w piąstkę lub pozostaw otwartą. Następnie, stymulując grasicę lekkim uderzeniem ręki, wypowiedz, proszę, słowa dekretu. Mam wdzięczne ciało, umysł i duszę. Poczuj teraz, jak miłość, wdzięczność budzi w tobie radość istnienia. Teraz, otwierając szeroko usta, ułóż je w kształcie litery O. Wydychaj to, co ci przeszkadza, zalega i nie służy w tej podróży. Jest to metoda bezpieczna, więc proszę, wracaj do niej zawsze, gdy tylko poczujesz taką potrzebę. Do usłyszenia.